Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Moi drodzy, witajcie w wyjątkowym dziewięćdziesiątym dziewiątym odcinku mojego programu FelgoZnawcy. Dlaczego jest on wyjątkowy? Ponieważ z dniem dzisiejszym całkowicie będziemy zmieniać nazwę oraz sklep. Od dziś będziecie mogli nas znaleźć pod adresem felgoznawcy kropka p l. Zaczynamy sezon letni. Coraz więcej kierowców zaczyna się już rozglądać za nowymi kołami do swojego samochodu. Dzisiaj pogoda, jak widzicie, nas nie rozpieszcza. Pogody wybrać nie możemy, ale za to możemy wybrać nowe felgi do swojego samochodu. Więc dziś, moi drodzy, pokażę Wam, jak w prosty sposób będziecie mogli dopasować odpowiednie parametry felg do swojego auta. Gościem dzisiejszego odcinka będzie Cupra Leon Sportstourer z dwudziestego czwartego roku z silnikiem dwa zero z maleńkim bonusem trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Pokażemy Wam, jak w warunkach domowych możecie sami sobie dopasować odpowiednią konfigurację nowych felg aluminiowych, tak by felgi nie wystawały poza obrys samochodu. Zapraszam. Na początek zacznijmy od spraw czysto technicznych. W oryginale do tego modelu auta montowana jest felga dziewiętnaście na osiem z E T czterdzieści dziewięć w rozstawie pięć razy sto dwanaście i oponą dwa trzy pięć trzy pięć dziewiętnaście. Auto jest nowe, posiada pełen pakiet ubezpieczeń, więc nie kombinowaliśmy tutaj zbytnio przy szerokości felg. Nasz klient chciał delikatnie poprawić wygląd, wysuwając felgę względem nadkola, tak jak wspomniałem wcześniej, żeby nie wystawała poza obrys samochodu. Teraz pokażę Wam, jak możecie sobie sami w domowych warunkach ustalić konfigurację tak, by felga nie wystawała poza obrys samochodu. Do tego wszystkiego potrzebne nam będą dwa proste urządzenia. Budowlańcem nie jestem, ale posiadam poziomicę i najzwyklejszą miarę. Jeśli chodzi o sam pomiar, to jest on naprawdę bardzo szybki i prosty. Przede wszystkim musicie wiedzieć, jakie obecnie felgi są zamontowane na samochodzie. Najbardziej interesuje mnie szerokość oraz E T, bo to na późniejszym etapie będzie nasz punkt odniesienia. Przykładamy poziomicę do górnej części nadkola, tak żeby oczko było na środku i mierzymy, jaka jest odległość od felgi do poziomicy. I w tym wypadku wynosi ona około osiemnaście milimetrów na przodzie. Zatrzymajmy się na chwilę, przenieśmy się do naszego studia po to, aby zagłębić się troszeczkę bardziej w temat pomiaru. Ważne, jak go wykonujecie, aby auto stało na równym podłożu.
Na tyle wykonaliśmy go w identyczny sposób i wyszło nam, że mamy około dwadzieścia trzy milimetry miejsca do nadkola. Ktoś może teraz zadać pytanie, dlaczego robię pomiar od felgi, a nie od opony. Wykonując go od opony, tego miejsca do nadkola będzie oczywiście mniej. Doborem felg zajmuję się już od szesnastu lat i mam wypracowany swój pewien sposób, który jeszcze do tej pory mnie nie zawiódł. Wykonuję dlatego od felgi, ponieważ montujecie na różne szerokości felg, różne opony. Ja na przykład jestem sobie w stanie wyobrazić, że na przykład na oponę, przepraszam, że na felgę osiem i pół calową ktoś montuje seryjną oponę dwa cztery pięć i wtedy wiem, że taki rant opony wychodzi poza rant felgi około pięciu do dziesięciu milimetrów. Wszystko w zależności od tego, jaką macie oponę, jakiej marki, czy ona ma rant chroniący felgę, czy też tego rantu nie ma. Znowu, kolejna grupa z Was robi projekty i na przykład na felgi osiem i pół calowe chce zamontować troszeczkę węższe opony, takie na przykład jak dwa dwa pięć, dwieście piętnaście bądź w skrajnych wypadkach jeszcze węższe. Przede wszystkim musicie sobie zadać bardzo ważne pytanie, jakiego efektu finalnego oczekujecie. Ja jestem zwolennikiem komfortu, nie chciałbym na siłę rozpychać Waszych samochodów i dobrać felgi w taki sposób, aby były delikatnie zrównane z nadkolem. Na przykładzie naszej Cupry zrobiliśmy tutaj niewielką korektę i wysunęliśmy felgi tylko dziesięć milimetrów w stronę nadkola. Więc na przodzie mieliśmy około osiemnaście milimetrów, więc jak wysunęliśmy felgę dziesięć milimetrów, czysto teoretycznie pozostało nam osiem milimetrów do nadkola. Biorąc jeszcze zapas opony, wszystko powinno nam się fajnie zrównać. Jeśli chodzi o tył, na tyle było około dwadzieścia trzy milimetry miejsca. Wysuwając felgę dziesięć milimetrów, pozostawiliśmy jeszcze bezpieczne trzynaście milimetrów do nadkola. I teraz jedna z ważniejszych rzeczy, z której większość z Was nie zdaje sobie sprawy. Wyobraźmy sobie, że mamy szybki sportowy samochód, co za tym idzie, ogromne hamulce i duże zaciski. Dobraliście już parametry felgi w taki sposób, że nie wystaje nam ona poza obrys samochodu. Zamawiamy taką felgę, przykręcamy ją do piasty i nagle wielki fuck up, ponieważ okazuje się, że ramiona felgi haczą nam o zacisk. Musicie wiedzieć, że nie wszystkie felgi o tych samych parametrach konstrukcyjnie są takie same. To, że na przykład jedna felga osiem i pół calowa z E T czterdzieści będzie pasowała nam pod zacisk, to nie znaczy, że druga i trzecia również. Ja kiedyś spotkałem się z takim przypadkiem w Mercedesie C L A czterdzieści pięć. Przymierzałem cztery felgi o jednakowych parametrach i ku mojemu zdziwieniu pasowała tylko jedna. Tak jak wspomniałem wcześniej, wszystko zależy od wyprofilowania ramion felgi. Dlatego też jak już dobierzesz odpowiednie parametry i, mamy do, i masz do czynienia z dużymi zaciskami, to zachęcam Cię do kontaktu ze mną, ponieważ na kolejnym etapie dobierania felg sprawdzamy rysunki techniczne i wykluczamy ryzyko kolizji ramion felgi z zaciskiem.
Wybór Bartka padł na felgi J R Wheels model J R czterdzieści sześć, które są wykonane w technologii Flowform, ale nie jest to najważniejsze. Najważniejszy jest fakt, że felgi są nawiercane na zamówienie, dzięki czemu mogliśmy je zrobić o takich parametrach, które wcześniej wspólnie wyznaczyliśmy. I montujemy dziewiętnaście na osiem z E T trzydzieści dziewięć w rozstawie pięć razy sto dwanaście. Myślę, że na ten moment koniec teorii. Lecimy do niezawodnego Kamila zmontować nową konfigurację felg aluminiowych. I tym oto miłym akcentem zbliżyliśmy się do końca odcinka. Bartku, jak Ci się podoba?
Z efektu jestem mega zadowolony. E, Wszystkie parametry, wszystkie rzeczy, na których mi zależało, wygraliśmy wręcz perfekcyjnie. Czyli mam spokój z ubezpieczalnią, mam spokój e, na przeglądzie, jeżeli pojadę do A S O. E, Koło nie uciekło e, przy ciemnym kolorze lakieru.
Tak jak zakładaliśmy,
Tak, jestem mega zadowolony. Wysunęliśmy e, koła tak jak najbardziej się dało w miarę możliwości, tak żeby komfort nie ucierpiał.
w granicach rozsądku.
Tak, tak żebyśmy załadowali pięć osób, jakieś bagaże, żeby dalej można było tym jechać, a nie telepać się jak na taczce. Także wszystko to, to co zostało założone, zostało spełnione. Jestem mega zadowolony.
Super. Bardzo Ci dziękuję, Bartku, i powiedz mi, co byś chciał powiedzieć naszym przyszłym klientom.
Żeby śmiało pisali, dzwonili, odzywali się. Kontakt był wręcz idealny. Wszystkie moje prośby zawsze były uwzględniane. Wszystkie tematy ze strony Sebastiana, o które prosił w, w pomiarach, w założeniach, tak samo banalnie proste do znalezienia, do dostarczenia, tak żeby efekt był właśnie taki, jaki możecie zauważyć u mnie.
Super. Jeszcze raz Ci dziękuję.
Tak jest.
A my, moi drodzy, widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z nowym samochodem. A jeśli chcesz, żeby Twoje auto wyglądało równie zajebiście, to skontaktuj się z nami, a Tobie również pomożemy przygotować odpowiednią ofertę nowych felg aluminiowych. Nie zapomnij także subskrybować mojego kanału, bo to dzięki Tobie będzie mógł się dalej rozwijać. Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!